Cześć widzowie, z tej strony NrGeek. Yy, zakupiłem sobie, jak widzieliście ostatnio, Famicoma. Dla Mariolki, dla Oliwiera, dla siebie oczywiście też wziąłem, bo będę oczywiście najwięcej grał, bo jestem progamerem. Yy, Mariolka też mi kupiła fajne japońskie oryginalne gry na niego. Mam taką gierkę po japońsku, ona się bodajże nazywa, nie wiem jak to przetłumaczyć, Twoja Stara The Game. Także no tutaj chyba będziemy twoją starą biegać. Twoja stara, nie wiem jak to mówić, jeden chuj. Także gra jest w rzucie izometrycznym, coś jak Legend of Zelda. Bardzo, bardzo podobno fajna, zobaczymy. osiemdziesiąty szósty rok, no także jest potencjał. No dobra, no to co, gramy, nie? Twoja Stara The Game, zaczynamy. Famicomek oczywiście zakupiony, no ostatni filmie widzieliście, no troszeczkę miałem lobotomię, zabieg lobotomii, ale przeszedł mi. Na szczęście minęło. E, troszeczkę mi się polepszyło po tym zabiegu. Także co, B skaczemy, A napierdzielamy jakimś dyldosem, tak? Tu chyba możemy przeskoczyć, tak? Okej. Kasiora, chyba tak? To to goni mnie jakiś Tiger Bonzo mnie goni. Krzyczy coś do mnie. Oj, dostałem od razu strzała na wstępie. O, dobra. Także podłączyłem sobie do swojego graberka, mam nadzieję, że wirusy mi nie będą wyskakiwać. Nie powinny, no przecież na Famicomie nie ma wirusów, prawda? O, strzeliłem, dobra. Może strzelasz jakimś, jakimś gównem. O, kapeć. Czyli w tej grze w sumie co? Zbieramy, yy, zbieramy, zbieramy leśne dzbany chyba. Coś ten desny to jest, nie mogę tego kapcia zebrać niestety. Dobra, zobaczmy o co tutaj chodzi. O, już dostałem strzała znowu. Ale zaraz będziemy mieli z powrotem. Kimono. Fran, Franek, Franek kimono. Życie nam pada. To na górze chyba co tam jest, tam ten, ten, to, to jest czas. Punkty i mamy chyba pieniądze, smocze monety tak zwane. Tutaj jak biegasz to smocze monety. O właśnie mamy tutaj przed, przed wami jest właśnie leśny dzban. Z leśnego dzbana jak możemy zbierać, jesteśmy najebani, potem możemy iść spać, zresztą zobaczycie to. Już mi tu Mariolka pokazywała w tej gierce. Oj, padłem. No cóż, zdarza się. No mamy jeszcze jedno życie, ale ja sobie zresetuję konsolkę i zagramy sobie jeszcze raz. No musimy zobaczyć te popierdolone intro. Jak twoja stara spierdala. No ale to zobaczymy, dobra, jeszcze raz zagramy, nic się nie stało. A tam lamus jestem to. O, ile patrz, ile smoczych monet jest. Chodź, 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 ten czosa dostanie. O, dobra. Dawaj kota. Dobra, idziemy w poszukiwaniu teraz znowu y, tych. Oj, dostałem ciosa. No nie idzie mi, coś nie idzie, ludzie.
O, kot, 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 dawaj kota. O, już pierdala mi. Ucieka mi. A, dobra, nie zdobyłem, nie udało się. Ja w sumie nie wiem, jaki jest cel tej gry, no ale dobra. Ale zobaczymy. Tu nic nie da, nie ma, tu się nie da wejść. Leśny dzban. A to nie, tu na górze to jakiś jest pampers. Dobra, zobaczymy, co jest dalej. O, pięknie się złożyło. Smocza moneta. Tu strzelimy. Dzbanek, dzbanek. Ale się najebiemy. Dobra. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Dobra, udało się. Tu chyba da się wejść. Zobaczmy, co tu, tu napisane jest. Hijong Hansing Chong. No dobra. O, jakaś, jakaś świeczka, nie wiem co to. Dobra, tu strzelmy w typa. O, uciekł. O, schody jakieś. Do Hadesu chyba. O kurwa, o kurwa Hades. Co, co się stało znowu? Weź tu jeszcze raz, czemu wskoczyłeś? Tak kółko zrobić. No jak w Zeldzie faktycznie. Jakaś kaszanka. Tu można iść do góry. Tu coś jest. Nie wiem, co to w ogóle jest. Muszę kasy zabrać, bo jestem biedny. O, chociaż tu punkty są za to. Za tą losie. O, leśny dzbanek, dobra. U, co się stało? O, spadłem. Jak? O, nie wiedziałem, że takie coś można. Fajnie. Ej, nie idzie mi, ludzie, nie idzie mi. A, i od razu mnie złapał. No, jak wiecie, no nie umiem grać tej gry, nie? Także nie jest nowość. Kasa, kasa. Trzeba zbierać. O, to dobra. O, dobra, mamy kimono. Leśny dzban, leśny dzban, kurwa, nie mam już. Uciekł mi. Aj. Tu nic nie ma. Co to na górze się coś mi się chyba cartridge glitchuje. Dobra, dostał ciosa. Dobra, monety mamy. Oj, znowu dostałem, Boże, jaki ja lamus jestem. Straszny. Nie wiem, o co w tej grze chodzi, ale... Ale gram, dobra, zobaczymy.
O. Tu coś jest, co to jest? O, spanie, najebany, dobra. Najebał się i może spać. O to chodziło. Nie wytrzeźwieje. Cincian ciung ciąg, dobra. Tu pójdźmy. Lady się nie zabija. Zaniosą tak zwane pointsy. Okej. Tutaj co było? Też spanie? Nie, to, a to hazard jest. No dobra, wylosujmy, zobaczmy, co zostaniemy. O, dupa Jasiu, nic nie ma. Prostytutkę trzeba wziąć. Tu pójdźmy, zobaczmy, co jest. A, to chyba pierwszy poziom. Ojej. A chodź tu, chodź tu. Trzeba dziwki zbierać. Kosy nie, o nie, nic nie kupię, bo nie mam pieniądza. Kurwa, okradł mnie. No złodzieje. Złodzieje kradną mnie. Nie mam pieniędzy. Żeby ich nadupcać. O ty kurwa. Bandyto. A jak się cwanie usunął? Ale zbierzemy smocze monety i coś może kupimy. Ajajaj. Nic się nie stało. Dobrze, mamy strzelanie z dupy. Tu żebyśmy teraz nie padali. Będzie fajnie. Dziwek dużo biega tutaj, wiecie? Fajnie, to, to punkty są. Dobra, pójdźmy tu. Leśny dzban ucieka. Mam dziewięćdziesiąt. A to kupiliśmy, nie wiem co to jest, a na... A, życie nam uzupełniła, fajnie. Dobra. Spierdala trzeba, bo goni. No, trzeba kocura wziąć. Świeczka jakaś, co to jest, zobaczmy. Nie ma mi, nie ma smoczych monet, żeby kupić.
A. Jak się kupywało, kurwa. A, w ten sposób. O, kupiłem jakąś świeczkę. piętnaście złotych nam zostało. Bo jenów. Tutaj coś na dole jest. Co to jest? Dom jakiś. Nie wiem, co to jest. Jakiś gówno pewnie. Też tu nic nie kupię, bo nie mam monet. Trzeba zbierać monetki. O, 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 zdążę. Tu się wracam. Hazard, dobra, no zagramy. Hazard to hazard. Nic nie wygram, kurwa. A nie, zresztą wygrałem chyba. Zobaczmy, co tutaj jest. Tu już bo zebraliśmy wszystko, więc nic nie ma. Dobra. Tu chyba spańsko było. A to nie, jeszcze tak najebani nie jesteśmy. Dobra. O, dostałem chopsa. Tutaj nie byliśmy, tu już coś do zebrania. I tutaj coś jest. Ale kasy mam, jak się patrzcie, pięćset sztuk złota. Czy to pięćset złotych, o kurde, prawie jak pięćset plus. O, mleczny dzban. Dziwka, dobra, bierzmy. Kocur. Na razie nam dobrze idzie. Kupmy to, nie wiem co to jest. Ale wziąłem. Tu jest sklep jeszcze jakiś. To kupmy. Jeszcze to kupmy. Ole się nakupywałem, bogaty kurwa. Wszystko mam. Pięknie go skasowałem. Tu coś się otwarło. O, tu chyba nie byłem. Zobaczymy. O, złoto. Będzie kasiora. Jest, kasa. Muszę być bogaty, kurwa. Moje, moje donaty to są z Patronite'a. O, ja dostałem. O, dziwka, chodź. Dobra. Dwie dziwki nawet. Masę dziwek tutaj jest.
Dobra, zagramy, może coś wygram. Będzie hajs. Jest hajs, o, dostałem hajsu. Tak się napierdziela w gierkę właśnie. Dobra. Tutaj co było? Nie mamy pojęcia, co to jest. Tu też byłam chyba. Tu jeszcze jakiś sklep. Też byłem tutaj. Znaczy nie, tu nic chyba nie brałem. To nie wiem już. O, zobaczę, wezmę to. Jakiś, nie wiem co to jest. Dziwka. Tu jest jakiś sklep. O, dobra, uzupełnię żyćko. O, tu są schody jeszcze, tu nie byłem chyba. Ale tu nie da się... A nie, mogę przeskoczyć. O, dobra. O. Może coś się zobaczmy. Jest coś, no. Okej. Nawet spoko ta gra, przecież trochę gówniana, nie? Dziwka. Tu mamy. Strzelmy dziada. Weź ten dzbana, chuj z tym dzbanem. O ty kurwa, ruszył mnie. To chyba było życie. Czy tu już byliśmy, dobra. Dziwki biegają. Alfonsi też biegają. O, tu coś jest, odkryłam. Ale nie, to już byłem chyba. Tam już tu zabrałem. Dobra, wracamy się. Nudzi mi się troszeczkę, wiecie, ta gra? Ale zobaczymy, czy coś jeszcze można tu zrobić. Hazard znowu. Dobra. Może hajs wpadnie jakiś. Niestety, o, jeszcze straciłem, dobra, to wiecie co, jak straciłem pieniądze, to, to ja idę napić się piwka. Chuj z tą grą, na razie. Do następnego, cześć. Z tej strony NrGeek.